Tylko dlatego, że jesteś nikim, możesz pogadać z drugim człowiekiem. Życie bogate, pełne sekretów, w szarym człowieku, w szarym człowieku. I tajemnicą niech pozostanie, co zwykle jadasz na śniadanie. Tylko dlatego, że jesteś nikim, możesz pogadać z drugim człowiekiem. Życie bogate, pełne sekretów, w szarym człowieku, w szarym człowieku. Oszczędzaj słowa, twarze, uśmiechy, nie mów za dużo, szary człowieku. Choć jesteś nikim, takim pozostań, szare sekrety dla mnie pozostaw. Tysiące twarzy, setki miraży, to człowiek tworzy metamorfozy. Tysiące twarzy, setki miraży, to człowiek tworzy metamorfozy. Tysiące twarzy, setki miraży, to człowiek tworzy metamorfozy. Metamorfozy, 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 metamorfozy.
A zapach? Opowiem Wam teraz o zapachu, bo zapach jest taki ni to ogórek, ale nie ma smaku ogórka. Nie, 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 nie. Potem pancia zrobi montaż. Tu kolor zniewala. Kolor jest po prostu niesamowity. Nie wiem, czy widać to na ekranie, ale to jest taki odblaskowy różowy. Magia natury. Ten, który mnie tutaj filmuje, on nic nie rozumie. On w ogóle się dziwi, dlaczego ja jeszcze się nie nauczyłam obierać smoczego fruita, owoca, ponieważ ja się nawet banana nie nauczyłam obierać, ponieważ niecierpliwa jestem taka. Jak jest taki
Smoczy owoc to owoc kaktusa.
kolor, zobaczcie, jaki kolor tutaj. Troszkę pachnie jak mak.
A wy, moi mili, co jadacie na śniadanie? W sumie to nieważne co. Ważne jest, jak się je. W następnym, o wiele dłuższym odcinku opowiem, jak smakuje smoczy owoc i tylko o tym będę mówić.
Ale jest bardzo soczysty.
Amazing.
Nie jest żylasty.
Jeśli cię dręczą szare sny, zapukaj do mych szarych drzwi. Tysiące twarzy, setki miraży, to człowiek tworzy metamorfozy. Tysiące twarzy, setki miraży, to człowiek tworzy metamorfozy. Tysiące twarzy, setki miraży, to człowiek tworzy metamorfozy. Metamorfozy, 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 metamorfozy.